Idziemy przez
Sobie włosy
pod
pachą
wielkiego
faceta
podchodzimy
do
cebulki, gryziemy w
i ją nasadkę.
pociekła
Krew.
wielka
Kropla.
opływa,
Nas.
sklejając nasze
Wszystkie odnóże.
w potrzasku krzyczymy.
Leżąc. Hilfe! Hilfe!
Wielki
Komar
nadlatując nasze i skorzystać
zobaczył położenie, postanowił z i troszkę
z sytuacji zjeść krwi
okraszonej
jedną
pchłą, gnidą.
Zaniemówiliśmy.
Komarze, nie nas.
Błagamy, zjadaj tylko troszkę spod.
Wypij krwi pachy.
A wynagrodzimy
My cię
sowicie.
Hmm.
Dobrze.
Pomyślał, ale
Komar postawił
warunek.
Dacie jednego
Mi Niemca
jako
przystawkę.
Skąd wziąć?
Mamy Niemca!
Pomyśleliśmy.
My
Gnidy.
Pacha
Nie obfituje Niemców.
W. Mówimy po...
Sobie niemiecku.
Ale
Tyle
co?
z kreskówki.
Dlatego
Komar
odleciał
z
pachy
a niewiele
gnidy. Myślał
uciekły
z
pod
pachy
wielkiego.
Niemca.